No, tak. Chodź, pomożemy i idziemy do firanki, tak? Prawa nóżka. Lewa idzie. Chodź. Chodź, idziemy. Lewa. Tak. Pięknie. No postaw. No. Podnieś, podnieś, podnieś lewą. Podnieś, bo... Podnieś. Podnieś. Zegnij, Zuziu. O. Tak. No, trzeba podnieść ją. Dalej, podnieś. Zegnij. Zegnij w kolanku. Zegnij, tak.
Na początku to na pewno będzie sporo motywacji wymagało u dziecka.
No. Dalej.
Bo.
Lewa. No tam cię trzyma, ja wiem, że tam cię trzyma coś. No tutaj cię trzyma, tak? Ale się nie uwieszaj, bo będzie cię bolało. Nie siadamy. Nie siadamy. Idziemy do firanki, Zuzia. Chodź. Dalej. Mama pomoże. Dalej. Lewa. Lewa, ta. Ta, co mama trzyma rączkę. Postaw. Prawa. Idziemy. Pięknie. Lewa. Tak. Super. Prawa. Lewa. Lewa dalej. Przestaw, przestaw. O, pięknie. Tak. Prawa. Zegnij. Zegnij prawą. Tak jest. Musisz spiąć ją. Ale głowa. No gdzie? Lewa. No. Dalej. Stoisz na prawej. Pamiętaj. Nie wygłupiaj się. Stoisz na prawej, tak? No.